Gość Radia Vanessa.
Kuba Pochwyt, witam słuchaczy Radia Vanessa i witam naszego dzisiejszego gościa, którym jest Wojciech Gdesz, burmistrz Kuźni Raciborskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Rok temu o tej porze był pan świeżo upieczonym burmistrzem, dziś ma już pan za sobą spory bagaż doświadczeń. A gdyby tak jeszcze raz miał pan podejmować decyzję o kandydowaniu, to biorąc pod uwagę te zdobyte doświadczenie, zrobiłby pan podobnie?
Szanowny panie redaktorze, ja do tej decyzji dojrzewałem, biorąc pod uwagę kwestie wyzwań, przed nimi nigdy nie uciekałem. Postąpiłbym podobnie, biorąc pod uwagę to, co udało się zrobić, to uważam, że była to dobra decyzja.
Nauczyciel z dwudziestopięcioletnim stażem, pracownik szkoły podstawowej w Kuźni Raciborskiej oraz Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego. Takie informacje przekazywały o panu media, kiedy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku obejmował pan stanowisko wiceburmistrza. Jak bardzo od tego czasu zmieniło się pana życie?
Muszę powiedzieć, że dwadzieścia pięć lat wcześniejszego doświadczenia zawodowego to też praca wśród ludzi i dla ludzi. I w tym aspekcie nic się nie zmieniło. Jak chodzi o tygodniowy czas pracy, czy w zasadzie nieograniczony czas pracy, samorządowcy to doskonale wiedzą, to na pewno jest to zmiana, bo trzeba zauważyć, i tutaj nie jesteśmy jakimś wyjątkiem wszakże, że jest to praca dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu i też, tak jak pan w pierwszym pytaniu <laughs> zapytał o ten bagaż doświadczeń, to faktycznie te doświadczenia są takie, że w pracy jest się cały czas i czasami te wydarzenia czy praca puka do nas na przykład w nocy z soboty na niedzielę o godzinie trzeciej w nocy i trzeba być dyspozycyjnym. Na pewno tego czasu dla rodziny jest mniej i to jest taka rzecz niewątpliwie zauważana.
Proszę powiedzieć, czy kiedy spotykacie się z byłym burmistrzem Pawłem Machą, podajecie sobie ręce? Jakie są wasze relacje od czasu wyborów? Przypomnijmy, Paweł Macha wycofał się z drugiej tury, a wcześniej był pana przełożonym.
Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja zawsze, czasami mimo wyjścia ze strefy komfortu, dążę do tego, aby była zgoda. Nie obrażam się, nie strzelam przysłowiowego focha. Gdy trzeba, media są tego najlepszym świadkiem. Potrafię docenić pomysły, zaangażowanie wszystkich poprzedników, jak również pana Pawła. Miałem też okazję zaprosić poprzednika na uroczystości jedne czy drugie, no nie skorzystał. Ja nigdy i z nikim nie miałem nigdy takiej sytuacji, żebym komukolwiek ręki nie podał. Nigdy nie uciekam przed drugim człowiekiem. Czasami obrywam za to po głowie, ale nie mam zamiaru schodzić z tej drogi, która ma ludzi łączyć. Tam, gdzie trzeba, Potrafię docenić zasługi poprzednika. Tam jednak, gdzie trzeba zauważyć niedociągnięcia, błędy, to w dyplomatyczny, niekrzykliwy sposób staram się to również robić. Ja jestem otwarty na kontakt, na dialog z każdym człowiekiem, panie redaktorze.
Panie burmistrzu, to wróćmy jeszcze do podsumowania tego pana pierwszego roku, no bo to był taki rok, kiedy sporo musiał pan przysłowiowo przyjąć na klatę. Już w połowie września trzeba było stawić czoła potężnemu żywiołowi i podejmować decyzje, które miały skutecznie ochronić ludzi i ich dobytek przed wielką wodą. Czy wtedy w tym momencie był pan na to już gotowy, na tak duże wyzwania?
Nigdy nie jesteśmy w należyty sposób e, też psychicznie, mentalnie w stanie zaplanować w stu procentach, jak się zachowamy. Pisała poetka, tyle wiemy o sobie, na ile nas sprawdzono. Ale muszę powiedzieć, że w tych ciemnych chwilach, ciemnych momentach, chociażby wrześniowego kataklizmu, choć gmina Kuźnia Raciborska wyszła tutaj akurat suchą stopą, otrzymaliśmy pomoc wszystkich możliwych służb państwa polskiego. Od pana wojewody, przez Komendę Wojewódzką Państwowej Straży Pożarnej, Komendę Wojewódzką Policji, Pogotowia Ratunkowego, WOPR-u, Ochotniczych Straży Pożarnych. I tutaj są pewne procedury, które niektórym się podobają bardziej lub mniej i one u nas musiały zostać wdrożone. Niewątpliwie ta sytuacja wyznaczyła jakiś kierunek działań od września i staramy się wyciągać też wnioski, aby temat bezpieczeństwa był tematem numer jeden.
Panie burmistrzu, przejdźmy do spraw bieżących. Chyba zdecydowanie najszerzej komentowanym ostatnio tematem jest kwestia wprowadzenia opłat za parking przy kościele w Rudach. W komentarzach internauci nie zostawiali na władzach Kuźni suchej nitki, krytykując ten pomysł bardzo dosadnie. Pan żałuje podjętej decyzji?
Absolutnie. Nie żałuję podjętej decyzji. Uważam, że wypracowany został model taki, który też w wielu samorządach funkcjonuje. A my nawet poszliśmy dalej, panie redaktorze, więc model bezpłatnej i bezobsługowej dostępności parkingu dla mieszkańców naszej gminy. Tutaj też rozszerzenie o mieszkańców dzielnicy Rybnika Stodoły, historycznie związanych, no i aktualnie oczywiście z parafią w Rudach, więc cała społeczność naszej gminy plus mieszkańcy dzielnicy Stodoły będący parafianami parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Rudach mogą korzystać z parkingu bezpłatnie. Ja uważam, że to jest dobra decyzja. Nie zawsze wszystkie decyzje są przez aklamację przyjmowane przez mieszkańców i mając też na względzie potrzeby inwestycyjne i też z drugiej strony ochronę jakby mieszkańców, uważam, że ta decyzja z biegiem czasu okaże się, tak myślę, decyzją służącą dobru mieszkańców, a przede wszystkim podatników naszej gminy. Decyzja została podjęta też po rozmowie z radnymi i uważam, że najbliższe miesiące też pokażą, że była to decyzja trafna. Ale myślę, że najlepszą odpowiedzią na tą kwestię będą czynione w tym miejscu tak potrzebne, nie kosmetyczne, ale bardzo poważne, nieczynione tam przez ostatnie lata inwestycje.
Panie burmistrzu, zmieniamy temat. Na siódmego lipca planowane jest otwarcie nowoczesnego P S Z O K u, czyli punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Czy to inwestycja, która mocno spędza wam sen z powiek? Termin oddania tej instalacji do użytku kilka razy był już przekładany.
Szanowny panie redaktorze, punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych to jedno z tych trudnych doświadczeń odziedziczonych po poprzedniku. Ogromna inwestycja. Trzeba powiedzieć, że na potrzeby naszej gminy na pewno przewymiarowana. Natomiast zadaniem burmistrza jest nie narzekać, ale szukać takich rozwiązań. Po pierwsze, żeby bezpiecznie doprowadzać inwestycje do końca. Po drugie, aby ta inwestycja mogła być też opłacalna. I tutaj też bardzo dobre rozmowy z sąsiadami, z sąsiednimi samorządami, które mają skutkować nawiązaniem umów współpracy w tym zakresie, aby pozyskać dodatkowe fundusze na bieżącą też działalność, utrzymanie tego punktu. Niełatwe miesiące, niełatwe tygodnie za nami, to jak też przy wielu innych inwestycjach, ale robimy wszystko, żeby bezpiecznie doprowadzić do końca i aby dobrze to wszystko funkcjonowało.
Ale siódmego lipca otwieramy.
siódmego lipca otwarcie.
Panie burmistrzu, rozmowę rozpoczęliśmy od Wielkiej Wody i na Wielkiej Wodzie chciałbym też zakończyć. dziesiątego czerwca w Kuźni Raciborskiej odbyło się duże robocze spotkanie w kwestii bezpieczeństwa przeciwpowodziowego regionu, w tym również Kuźni Raciborskiej. Co udało się wypracować podczas tego spotkania? Jakie będą dalsze działania w tym kluczowym dla Kuźni Raciborskiej temacie?
Jestem niesłychanie dumny z tego, że Kuźnia Raciborska jest po pierwsze miejscem spotkań wokół tak ważnej agendy jak bezpieczeństwo okołopowodziowe. To po pierwsze. Po drugie, od września czynimy wiele po to, aby nasza gmina, jak również gminy ościenne, jesteśmy tutaj, powiedziałbym, mocno zaangażowani, zapewnić bezpieczeństwo pomiędzy Jeziorem Rybnickim a zbiornikiem Racibórz Dolny. Na spotkaniu, o którym wspomniał pan redaktor, z udziałem pana prezydenta Piotra Kuczery, wójta gminy Bierawa pana Krzysztofa Ficonia, z udziałem wójta gminy Nędza pana Leszka Pietrasza oraz wszystkich służb Dyrekcji Zbiornika, Państwowej Straży Pożarnej, Wód Polskich. Spotkanie, które zaowocowało tym, że przygotowujemy jeden wspólny dokument związany z tymi działaniami w poszczególnych samorządach. Mówimy tutaj o konkretnych inwestycjach, o budowie konkretnej infrastruktury. Tutaj wielkie słowa podziękowania dla dużego samorządu, dla pana prezydenta Piotra Kuczery, ale działamy tutaj wspólnie.
po to, aby zapewnić bezpieczeństwo na tym obszarze. Jestem przekonany, że w następnych tygodniach odpowiednie też ministerstwa takie stosowne listy od nas i plany otrzymają. Będziemy zabiegać, lobbować, aby ta infrastruktura w jak najkrótszym czasie powstała. Woda nie zna granic. To jest znamienne, że Kuźnia Raciborska, tak mocno doświadczona, jest dzisiaj tym miejscem, gdzie ta agenda jest tak obecna. To jest ten aspekt, który jestem osobiście bardzo dumny, ale trzeba też powiedzieć, że to był też rok ciężkiej pracy naszego samorządu, za który chciałem bardzo serdecznie wszystkim podziękować. W tym pierwszym roku zakończyliśmy bardzo niełatwe projekty, przy wielu też zmianach, które należało poczynić z naszej strony. Wartość robót zrealizowanych w poprzednim roku to ponad siedem milionów złotych. Aktualnie procedowane i przygotowywane są projekty, których wartość opiewa na kwotę ponad trzydziestu milionów złotych. Jeżeli dołożymy do tego, i tutaj też bardzo dużo pracy związanej z planem budowy bloków w Kuźni Raciborskiej przy ulicy Bema, to pokazuje też skalę przedsięwzięć.
Wojciech Gdesz, burmistrz Kuźni Raciborskiej, był dzisiejszym gościem Radia Vanessa. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.
Dziękuję panie redaktorze, pozdrawiam wszystkich słuchaczy.